Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Szanowni Państwo, dzisiaj chcieliśmy o nagrodach. Nagrodach, jakie rozdawane są tutaj w Sejmie, w ministerstwach. Okazuje się, że w dobie kryzysu, wojny na Ukrainie, agresji Rosji, nasi pracownicy naszego ministerstwa dostają dodatkowe pieniądze od Moskwy, od minister Anny Moskwy, która, zaraz przeczytam kwotę, momencik, 731 tysięcy złotych nagród od stycznia do połowy sierpnia. To jest dla 134 osób, to jest prawie 6 tysięcy złotych na głowę. I chcielibyśmy tak zapytać, za co? Znaczy, po prostu chcielibyśmy usłyszeć od pani minister, czym zasłużyli się ci urzędnicy, jakie sukcesy odnosi jej ministerstwo, że jej pracownicy zasłużyli na takie nagrody, bo oczywiście średnia 6 tysięcy oznacza, że ktoś dostał dużo więcej, a ktoś dostał dużo mniej, ale to nieważne. Ważne jest to, że pracownikom jakiejkolwiek firmy płaci się bonusy za wyjątkowe osiągnięcia. Jakie są wyjątkowe osiągnięcia minister Anny Moskwy? To chcielibyśmy usłyszeć. Teraz poproszę mecenasa Jacka Wilka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ale tutaj niechlubnym rekordzistą jest jak zawsze Ministerstwo Obdzierania Polaków ze skóry, czyli Ministerstwo Finansów. I tutaj mamy już kwotę 23 milionów. Proszę Państwa, w tym roku 23 miliony nagród oczywiście. Proszę Państwa, nagroda, no to jest przecież szczególne wyróżnienie, to jest taki rodzaj gratyfikacji za jakieś szczególne osiągnięcia. No nasza ciekawość naprawdę narasta coraz bardziej, no bo Ministerstwo Finansów, no czym się wsławiło, cóż takiego osiągnęli pracownicy Ministerstwa Finansów poza kolejnym coraz bardziej już szalonym, szaleńczym komplikowaniem systemu podatkowego. Co im się udało osiągnąć poza tak zwanym Nowym Ładem, czyli Polskim Wałem, no kolejną katastrofą, jeśli chodzi o jakiekolwiek planowanie podatkowe. Ale żeby było gorzej, to nie wszystko, proszę Państwa, bo te 23 miliony to nie jest jakiś szczególny wypadek przy pracy. Ja Państwu odczytam też dane, cyfry nie kłamią, cyfry mówią prawdę. W 2019 roku Ministerstwo Finansów wypłaciło 36,4 miliona złotych na 2390.
Premii.
Tak, dokładnie.
Nie zarobków, premii.
Premii, oczywiście, szanowni Państwo. My nie mówimy o zarobkach, my mówimy o tych nagrodach, o tym czymś, co powinno być za szczególne osiągnięcia. I to wypada ponad 15 tysięcy na osobę. W 2020 roku no było dużo, dużo słabiej, bo tylko 511 tysięcy, ale już rok później 27, czyli jeszcze więcej, ponad 27 milionów, czyli jeszcze więcej niż w tym roku właśnie tych premii.
Proszę Państwa, wszyscy wiemy, że urzędnicy nie zarabiają takich pieniędzy, jak powinny zarabiać osoby, które tak ważne funkcje pełnią i decydują. My o tym wiemy, ale dlaczego zamiast urealnić te płace tak, żeby rzeczywiście przychodzili prawdziwi fachowcy do Ministerstwa Finansów, tacy fachowcy, którzy poradzą sobie na przykład z Nowym Ładem albo inną reformą.
Tym nikt sobie nie poradzi.
No, z tym sobie tak, rzeczywiście z tym sobie nikt nie poradzi, ale z systemem podatkowym można sobie poradzić. Są naprawdę świetni fachowcy i oni zapewne za dobre pieniądze by przyszli. Ale zamiast tego ma się antyfachowców, ma się tych, którzy pracują byle jak, a jeszcze i tworzą tego typu potwory, potworki jak Nowy Wał, a antypolski nieład. I proszę Państwa, dostają jeszcze za to nagrody. W czasie, kiedy szaleje inflacja, kiedy Polacy biednieją, kiedy wszystko drożeje, kiedy naprawdę mamy kryzys, kiedy gdziekolwiek spojrzeć, to rząd po prostu no już nie wie, co robić, to sobie rozdaje nagrody naszym kosztem. Czy to jest działanie jakiekolwiek racjonalne? Czy to jest działanie etyczne, moralne? No to jest działanie po prostu antyspołeczne, antypolskie. To jest plucie w twarz Polakom, którzy muszą kosztem tego rządu, z powodu tego rządu dotykać, przeżywać teraz wielkich problemów i kryzysu. Pan poseł Grzegorz Braun.
Jacek, przepraszam, a ty się pytałeś, za co oni te pieniądze dostają, a ty byś potrafił tak wymyśleć w obniżkę podatków, żeby rzeczywiście była podwyżką?
Trzy systemy podatkowe w jednym sezonie, prawda?
Tak, no właśnie, to nie, to trzeba umieć, to nie jest tak, to my byśmy na to nie wpadli, bo my jesteśmy prości ludzie, my chcemy obniżać podatki, a oni tak zrobili, że...
Tak, tak. To nie jest tak hop. Nie jest tak hop.
Tak obniżyli, że aż podwyższyli.
Więc, szanowni państwo, no podsumujmy i sprecyzujmy.
Tak, to są geniusze, to są geniusze.
Konfederacja nie zagląda nikomu do kieszeni. Godzien jest robotnik zapłaty swojej. I my nie jesteśmy zawistnymi socjalistami, którzy chcieliby penetrować cudze portfele. Pozdrawiamy wszystkich dobrych urzędników, wszystkich przedstawicieli permanentnie niedoorganizowanego korpusu służby cywilnej. Szczęść wam Boże, dobrzy Polacy, dobrzy urzędnicy, którzy pracujecie dla Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i dla dobra publicznego. Was pozdrawiamy, ale upominamy się o to, by ci z was, którzy zostali wytypowani przez waszych szefów na godnych nie tylko pochwały, ale także i dodatkowego wynagrodzenia rekordzistów, stachanowców pracy socjalistycznej, by mogli świecić przykładem. Tego się domagamy. Poznajmy tych wzorowych urzędników, dowiedzmy się, jakie są listy ich zasług, jakie peany na ich temat mają do wypowiedzenia ministrowie, ich przełożeni. To chcielibyśmy, szanowni państwo, wiedzieć. No, bo co tu dużo mówić, no tak z zewnątrz, będąc niewtajemniczonym laikiem, no widzimy, że ministerstwo, które odpowiada za to, żeby było czym palić, no, ostatecznie doprowadza do katastrofy energetycznej w Polsce, jest żyrantem tej katastrofy energetycznej i czy za to nagradza się urzędników w tym ministerstwie? Ministerstwo, które doprowadza do pandemonium fiskalnego, podatkowego właśnie przez innowacyjne wprowadzanie jednocześnie kilku różnych systemów rozliczania się w jednym roku podatkowym, także żaden księgowy jeszcze z tym nie jest w stanie dojść do ładu. Czy to ministerstwo za to rozdaje nagrody łącznie składające się na miliony złotych z naszych podatków? Szanowni Państwo, Konfederacja życzy jak najlepiej dobrym urzędnikom, ale przede wszystkim życzy jak najlepiej naszym rodakom. I Konfederacja z tego powodu szydzi, drwi i drwić będzie z tego rozdawnictwa socjalistycznego, które jest podniesione tutaj na wyższy poziom ministerialnego absurdu. To jest właśnie rząd Zjednoczonej Łże Prawicy w pigułce. No, pewno już, szanowni państwo, proces ucieczki szczurów z tonącego okrętu się zaczął, więc być może trzeba niektórych zanęcić, żeby jeszcze zostali. Jeśli Konfederacja będzie miała wpływ na ster, na kurs nawy państwowej, będziemy godziwie wynagradzać solidnie pracujących, ale nie będziemy tworzyli systemu paśników dla cwaniaków i nie będziemy organizowali takiej grandy, jaką będzie nagradzanie samych siebie za niewykonaną robotę. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy pięknie.
Uwagi, pytania nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.